Na jak długo, Asiu, przyjechaliście?
Przyjechaliśmy na tydzień.
Na tydzień czasu, tak?
Tak, tak.
A jeszcze mam takie pytanie, a w jakim rodzaju domku czy namiocie mieszkacie?
Mieszkamy w domku, tak, w domku, tak.
W domku.
Mhm.
I jesteście zadowoleni?
Tak, oczywiście jesteśmy, wprawdzie no, niedawno przyjechaliśmy, ale jesteśmy bardzo zadowoleni, słońce świeci, jest fajnie, można odpocząć, nie ma za dużo ludzi w tym czasie, tak?
Mhm, mhm. Asiu, jeszcze mam takie jedno pytanie, czyli zostajecie tutaj na tydzień, na pewno będziecie zwiedzać Rzym, bo to jest super frajda.
Tak. Tak, tak. Tak, tak.
Cieszycie się dlatego, że tu jest piękna pogoda. A powiedz mi odnośnie cen, czy rezerwacja, którą realizowałaś, była jakaś specjalna oferta?
Nie, nie, nie. Była specjalna oferta, ale cena też była dość niska.
Mhm.
Wydaje mi się, że bardzo niska nawet.
Nie, ja na przykład osobiście uważam, że to jest zdecydowanie bardzo konkurencyjne cenowo do hoteli.
Tak, być.
Nie wiem jak ty. Co ty sądzisz na ten temat?
Tak, myślę, że cena jest naprawdę dobra. Jeśli chodzi o dzieci, to fajnie jest zagospodarowany ten teren, tak, bo są baseny, są place zabaw.
Mhm. Mhm. I muszę Ci powiedzieć jeszcze, że są korty tenisowe, są przepyszne lody, są jeszcze bardzo fajne ścieżki do biegania dla mamy. Jeśli uprawiasz sport, to też warto z tego skorzystać.
Tak.
No i co, i ta piękna pogoda, nie?
Tak, tak. No i też drzewa między domkami, las, tak, przestrzeń dla dzieci.
No.
I myślę, że fajne jest to właśnie, że mieszkamy w tych domkach, bo dzieci mogą sobie wbiegać, wybiegać, szaleć i tak dalej, więc jest dużo swobody. Wiem w praktyce, że to się sprawdza z moimi dziećmi.
To w takim razie życzę Tobie bardzo udanych wakacji i do zobaczenia w Polsce, w Warszawie.
Dziękuję bardzo, nawzajem. Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.